Witamy firma serdecznie ponownie w naszym bunkrze. Dawno nas tutaj nie było, ale tutaj już no, kukurydza skoszona, wywieziona. E, szykują się znowu remonty. Znaczy może nie remonty, tylko bardziej takie wykończenia po remoncie. E, wreszcie tutaj mój bumper odnalazł czas. E, jest niedzielka, e, żeby tutaj powykańczać te wnętrze w naszym salonie. Jak wiadomo, szykują się najpiękniejsze święta w tym roku. Brawo! A co to za grandzik tutaj zapiernicza? Oho, ho. Mały grandziciel. Idzie pomocnik. Idzie mały pomocnik do tatusia, tak? Pomocnik tatusia jesteś? Co? Także szykują się pierwsze święta w naszym bunkrze i z naszym maleństwem. Także naprawdę święta będą absolutnie wyjątkowe. Mam nadzieję, że także przyjedzie siostra z Anglii. I naprawdę tutaj Doris się uruchomi i dekoracje będą w tym roku pełną po prostu parą. Ja już po prostu zbierane parę lat dekoracji. W zeszłym roku już się na promocjach przygotowywałam na te święta. Także no, będzie się działo, będzie naprawdę wyjątkowo. Tutaj domówiłam płyty węglowe na tą ściankę. Te same płyty właśnie znajdują się za telewizorem. I żeby tutaj było takie połączenie, doszły te płyty. Ogólnie jeszcze myślałam, żeby tą ściankę zrobić z tych płyt, z tego względu, że tutaj będą schody, bo do góry planujemy naszą właśnie sypialnię, a na dole Dorian będzie właśnie miał swój pokój. Ale na razie jest nam dobrze tak jak jest, z tego względu, że Dorian jest z nami przy łóżku, ja też nie muszę nigdzie biegać z góry na dół, także to jest na razie świetna opcja z takim bąbelkiem. Ta wspólna sypialnia na jednym piętrze, a tutaj za chwilę będziemy wykańczać ścianę sztukaterią, tak jak tą tutaj, to tu będzie sztukateria i nasz obraz oraz nasza choinka w tym roku tutaj stanie. Się od zawsze marzyła wielgachna choinka, która wypełni właśnie salon, taka typowo jak na filmach, mnóstwo lampek, także też tu mam w planie opleść każdą gałązkę. Nie wiem, czy mi starczy czterysta metrów tego, tych lampek w tej formie tego drucika takiego odstającego. Zobaczymy, no na pewno będzie to misja i wyzwanie. Też zobaczymy, jak w ogóle Dorian zareaguje na choinkę, czy będzie ściągał bombki, czy nie. Chociaż muszę powiedzieć, że jak były dekoracje halloweenowe, a nie było ich mało, no to Dorian w ogóle się nimi nie interesował, nawet jak dynie były po prostu na podłodze. Także zobaczymy, jak będzie z choinką. Niemniej, jak widać, już jest jedna listwa przyklejona, a choinkę już mam zamówioną, przyjdzie do nas za tydzień. Znalazłam świetną firmę, choinka naprawdę, którą zamówiłam, wygląda absolutnie jak żywa.
A zamówiłam, moi drodzy, trzymetrową choinkę. E, Niby w najszerszym miejscu ma mieć około dwóch metrów, także zobaczymy. E, Zamówiłam ją ze świata choinek, bo wiecie, tych firm z choinkami jest mnóstwo. E, I naprawdę obejrzałam wiele stron, ale tutaj te choinki mnie naprawdę zauroczyły, bo rzeczywiście wyglądają rewelacyjnie. E, I zobaczymy, zobaczymy. My będziemy mieli taką hiszpańską, ja się śmieję, hiszpańską, także wiecie, marakasy i te sprawy zaraz będą. <laughs> Ale zobaczymy, jaka ona przyjdzie. Mam nadzieję, że nam się tutaj zmieści i że rzeczywiście będzie wyglądała jak żywa, tak jak na zdjęciach. Kamil, moi drodzy, to już jest naprawdę absolutny mistrz w tej dziedzinie. Sztukateria, po prostu, gdyby nie gospodarstwo, to by po prostu mógł się tym fachowo zajmować. Także Kamil już tutaj pach, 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 pach. Jak docinać właśnie te narożniki, łączyć. Ja zawsze się śmieję, że Kamil wprowadza mężów moje, moich koleżanek w kompleksy, bo zawsze, <laughs> zawsze zazwyczaj tak jest, że dziewczyny właśnie mówią, że o taką sztukaterię by chciały. A wiecie, to nie jest taka łatwa sprawa, to naprawdę trzeba się namierzyć, nawy-, nawycinać, nakleić. <laughs> A to jest taka no mozolna robota. Ale Kamil tu się spełnia, spełnia takich, w takich rzeczach, jak ma czas. Tatuś pomocnik przyszedł. Prawdziwy pomocnik przyszedł.
Pomocnik on przyszedł po miarkę, bo mu zabrałem, nie? Co? Miarkę ci zabrałem?
Nieprawda, on przyszedł ci potrzymać tą miarkę.
Proszę. A nie gryź, a fuj.
On musi ją zdegustować, czy rzeczywiście rów-, czy no dobra, centymetry odmierza.
Tej
Właśnie wychapsiał swoją ulubioną tutkę. E, naprawdę, dla nas to jest świetna sprawa, zwłaszcza polecamy do nauki jedzenia samodzielnego, bo on taką tutkę sam po prostu wciąga w dwie minutki. E, akurat tutaj mamy z hipa jabłko, gruszkę i dynię. Dorian na przykład uwielbia pieczoną dynię, to jest naprawdę, je ją aż z apetytem. No ale z łyżki to nam wszystko tak szło opornie, no poza tą dynią. No i dlatego tutaj wyszły te tubki. Szkoda, że nie ma mięsnych smaków w takich tubkach, bo to by było naprawdę zbawienie. Niemniej bardzo polecamy. Też jeszcze Dorian bardzo lubi z Bobowity te niby drugie śniadanie tam z kaszą jaglaną i w ogóle. Eee, a, też fajnie, jak one te nakrętki mają tutaj taką mleczne, mleczny tutaj ten czubeczek, bo wtedy widać, czy dzieciątko rzeczywiście pobiera to jedzonko, czy masuje dziąsełka. Ale no, my bardzo polecamy. Dorian na tronie, na razie nie chce uciekać. Chociaż zaraz pewnie już, wiesz, czas się kończy, nie? No. Mama, pięknie! Mama, mama. Jęcząca mama to mu wychodzi pierwej sort. Ne, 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 ne. No, mamusia w końcu chciała wypić kawkę. A tutaj co, spacerek, Dorian śpi. A tymczasem na świat przyszedł pierwszy cielaczek z tego stada. I co mamy?
Także pierwsza, pierwsza jałóweczka.
Pierwsza zaczyna się jałóweczka.
O.
Ale widzisz, tamta krowa, patrz, ona zawsze będzie następna zaraz już lata, bo myśli, że to jej było.
A, czyli...
Chyba że jakiś miała schizę.
<laughs>
<laughs> Nie muszę się cielić, a będę miał cielaka.
Szybko, bez porodu. Mi pasowało.
No.
Kamil popsikał pępek i już krowa leci z koksem. Już go wylizuje, no. Nie, nie wiem na co to.
Widziałeś tą armatę, co stoi tam?
Co?
Tą armatę widziałeś, co stoi?
Yy, ta, którą by ktoś wziął za babka?
To nie jest ta, ale...
No nie, ale to jest kawał czołgu. To byś miał jakby bliźniaki miał mieć co najmniej.
Byś powiedział, że bez paszy, bez paszy za te, zatuczone są, nie?
No. To dziewczyny bardzo dobrze wyglądają, nic im nie brakuje.
Czekaj, sobie muszę od razu zapisać.
Ale też co chciałam mówić? No teraz tak na zagęszczenie, bo Kamil tu podsypał żarcie, ale z tyłu one mają naprawdę dużo miejsca. E, patrząc na to, że no, tam już jeden wylaz koło Thermomixa, kable obgryzać. E, no bynajmniej mają więcej metrażu, jak, e, że tak powiem, książka agencyjna pisze. O. Dorianek, kto pije z krówkami? Pijesz z krówkami mleczko? Tutkasz mleczko? Co? Od krówek masz mleczko? Co? Witam firma serdecznie, dwudziestego szóstego listopada, pierwszy śnieg Doriana. Babcia właśnie porwała go na spacer wózkiem. Minus jeden na razie, Kamil już tutaj ładowarką, jak widać, pojeździł, podgarniał śnieg z dróg. Yy, przyszła także nasza choinka ze świata choinek i będziemy ją rozbierać. Ja już się po prostu nie mogę doczekać, jestem absolutnym duchem świąt. Wiem, że dla niektórych to jest za wcześnie, że kiedyś to się ubierało w Wigilię, ale moi drodzy, z biegiem czasu człowiek ma za dużo obowiązków, zwłaszcza kobiety, by potem wszystko zostawiać na ostatnią chwilę. Ja zawsze mam nauczkę, jak zostawiam wszystko na ostatnią chwilę odnośnie dekoracji, to potem latam i z gotowaniem, i z dekorowaniem i nie mogę, nie umiem się po prostu cieszyć tym momentem, mm, który jest przygotowywany. A tak ze spokojem nacieszymy się tym wszystkim, a magię świąt tworzymy my sami.
Powstanę ubrane w rewolucjony. Ty, Revolution mały. Dorysa już w domu, bo się trzęsie, no nienawidzę zimna. Nienawidzę zimy, lepiej jak akceptuję Bostony lato jak zimę, wam powiem. Dorian! Jajo! Mama, tak! I baba? Tak, pięknie! Także u nas taki poranek. Choinka już jak widać czeka, ale nie jest jeden karton, a są kartony trzy. Także będzie ubieranie choineczki. Mamusia i Dorianek, zobacz. Reniferki dwa. Czy jeden reniferek? Mój mały reniferek. Tu, tu, tu. Dorian jest, jak to zawsze mówi moja mama, Dorian jest dzieckiem nieposiedzialskim. Tak jak mi powiedziała pani fizjoterapeutka, jak miał dwa miesiące, że to nie będzie dziecko, które będzie siedzieć. No i tak jak powiedziała, tak rzeczywiście z biegiem czasu jest. Także Dorian i w ogóle siedzenie na rękach albo noszenie, no to to nie jest takie dziecko, niektóre dzieci widzę, rówieśnicy, to po prostu te dzieci się nie ruszają. One się nie ruszają, siedzą grzecznie, gdzie mają główką, gdzieś tam rączką, a Dorian akcja. Tu, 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 to po prostu on nie umie wysiedzieć na miejscu. Także moi drodzy, troszkę mi się w życiu pozmieniało. Wiem, że jest mnie mniej na YouTubie, ale naprawdę no mamy bardzo, bardzo, bardzo ciężkie noce z Dorianem. Się budzi, tak jak budzi się co trzy godziny na mleko, to między tymi trzema godzinami potrafi, potrafię iść do niego, o, nie wiem, nawet, nawet po cztery razy, po dwa razy, po trzy, bo po prostu płaczę i muszę go wyciągnąć z łóżeczka, ululać i odłożyć. Nie jest lekko, ale ja nie narzekam, że nie śpię w nocy od lipca, <laughs> trzy dni przed chrzcinami dosłownie się popsuł. No bo cieszę się, że jest z nami. No, czasami naprawdę strasznie jestem poirytowana, zdenerwowana i po prostu mam dość wszystkiego. <laughs> No ale no, nie mogę narzekać, bo wiem, że mam naprawdę ogromne szczęście, że się go mamy, że mamy tego małego terrorystę nocnego. Nie oszukujmy się, no, gdy kobieta staje się mamą, ta odpowiedzialność znacznej, ogromnej i największej części spada właśnie na kobietę. I dlatego też jest jak jest, że tutaj zaplanowałam bardziej w tym naszym bunkrze. I tak, wiem, co sobie myślicie. Też jeden chłopak do mnie napisał, że to nie jest hejt, ale Myślał, że moja mama będzie mi więcej pomagać przy Dorianie i że będę więcej pracować na tym gospodarstwie. No wiecie, moi drodzy, moja mama też już ma swój wiek, tu biodro, tu tamto. Ja też nie mam zamiaru nikogo zmuszać do tego, żeby się zajmował moim wnukiem, swoim wnukiem tak codziennie. Moja mama jest u nas codziennie i się tam bawi Dorianem, jak potrzebuje gdzieś wyjść, to zawsze mogę na nią liczyć. Ojej, dzieci, dzieci. Tak samo mogę liczyć na Kamila mamę. No ale no to jest jednak obowiązek, tak, takie maleństwo. Co? Idziemy na drugą drzemkę? Spać? Druga drzemka? Co? Właśnie wiecie, jak chcę coś nagrać, to wtedy Dorian... No bo też Dorian nie jest takim dzieckiem, które mm, potrafi na przykład siedzieć w kojcu i godzinę się bawić samo. Nie ma takiej możliwości tego, moi drodzy. Muszę znowu odłożyć telefon e, i idziemy na spacer. Dlatego też jest mi ciężko cokolwiek nagrywać, no bo ja też nie chcę być mamą z telefonem, a Dorianek potrzebuje po prostu dużo mojej uwagi. On też się bardzo szybko rozwija, bardzo dużo rozumie. No i jak coś zaczynam, potem nie kończę i potem no, w nocy jeszcze nie mam jak złożyć, no bo chociaż po trochu staram się spać, no ale nic. Musicie mi wybaczyć. Może ktoś to zrozumie, może jakaś mama. Jak cielaczek pijesz? No, cielaczki tak piją. Ale mamy zaspy, synek. Mamy zaspy. Ho, ho, ho. Chłopaki chcą zrobić lodowisko dla Doriana. Widzisz, Dorianek? Chłopaki lodowisko chcą ci zrobić. Widzisz, jak fajnie? Driftujemy. Drifty.